Witajcie kochani grupowicze, z tej strony Dzielas Podróże Małe i Duże. Witam Was serdecznie z czterogwiazdkowego hotelu Ksamil Central Park Hotel, znajdujący się właśnie w najpiękniejszym w moim mniemaniu miejscu w całej Rivierze Albańskiej, czyli w Ksamilu. Ciężko jest tutaj znaleźć dobrej jakości, stosunkowo tani hotel. Mi się udało, jak teraz możecie zobaczyć, naprawdę ten czterogwiazdkowy obiekt spełni oczekiwania wszystkich, którzy tutaj przyjadą. Niezależnie czy będziecie tutaj sami, czy z rodzinami, ponieważ no, warunki stworzone tutaj, aby odpocząć, są naprawdę rewelacyjne. Obiekt jest, jak widzicie, nowy. Praktycznie każde miejsce posiada balkon. Tutaj akurat możecie zobaczyć miejsca parkingowe, które znajdują się na zewnątrz oraz w podziemiach nowej części hotelu. Hotel oferuje również bed and breakfast. My na to się właśnie zdecydowaliśmy. Śniadania serwowane są tuż przy basenie. Basen również jest fajną opcją, ale do tego zaraz przejdziemy. Jak możecie zobaczyć, śniadania są naprawdę dosyć dobrej jakości, nie można tutaj narzekać. Wiele pozytywnych opinii mogę na temat tego hotelu powiedzieć. Już sam fakt, że z samego rana można tutaj sobie przyjść i wypić kawusie przy właśnie hotelowym basenie, na pewno jest to olbrzymi plus. Pamiętajcie tylko, że kawa serwowana tutaj jest dodatkowo płatna, ponieważ ta na śniadaniu jest dużo gorszej jakości. Wielkim atutem bez wątpienia jest ten basen, który teraz możecie obserwować. Można sobie poleżeć na leżakach w słoneczny dzień. Jedyny minus tego miejsca jest taki, że po godzinie dwunastej gdzieś tak około zaczyna tutaj królować cień i jeżeli chcecie się opalać, to jednak następuje takie fajne zjawisko wędrujących leżaków i to faktycznie wygląda tak dosyć zabawnie, bo wyobraźcie sobie, że wszyscy przesuwają swoje właśnie leżaki w stronę wyjazdu z hotelu, żeby złapać jeszcze kilka promieni słońca i troszeczkę się opalić. Podsumowując tutaj nasz pobyt, uważam, że jest to dobry wybór dla wszystkich, którzy przyjadą do Ksamilu. Jeżeli filmik okaże się dla Was pomocny, proszę Was o łapkę w górę oraz jakiś komentarz. Pamiętajcie, że YouTube tnie zasięgi, jeżeli takie rzeczy się nie pojawiają. A na koniec mam jeszcze dla Was niespodziankę. Jedna z opinii pani Marty, która była tutaj w tym hotelu, prosto z Google Maps na zakończenie filmiku. Do usłyszenia w następnym filmie. Niedługo się słyszymy i widzimy po raz kolejny.
Hotel znajduje się w centrum, blisko plaż, sklepów, kawiarni, bankomatów. Właściciele to bardzo mili ludzie. Arti sprawnie odpowiada na wszystkie pytania gości i z uśmiechem na twarzy pomaga załatwić każdą sprawę.
Pokoje są nowe, bardzo czyste i z klimatyzacją. Balkon jest duży i z pięknym widokiem. Nie ma też problemu z zaparkowaniem samochodu, ponieważ hotel dysponuje dużym parkingiem. Przepyszne śniadania. Bardzo polecam to miejsce każdemu. Dla rodzin, dla par, dla grup znajomych. Na pewno wrócę.